Kochani, teraz my porozmawiamy na bardzo ważny temat, moim zdaniem naprawdę ważny. Temat się nazywa trauma odrzucenia i na czym on polega? Jeśli po rozstaniu osob- z osobą, z którą mieliśmy relacje, nawet niezbyt długie, nawet jeśli te relacje były długie, ale toksyczne, nawet jeśli były średnie, nieważne, nie chodzi o długość relacji, ale jeżeli w ogóle po każdym rozstaniu my odczuwamy ogromny ból, bardzo cierpimy i, i wiemy, że znajdując się w tych relacjach nie było nam zbyt dobrze i nawet jeśli sami postanowiliśmy odejść z tych relacji, ale czujemy się po tym jakoś tragicznie, to bardzo prawdopodobnie przeżyliśmy w dzieciństwie traumę odrzucenia. Ja przypuszczam, że niedługo każdego psychologa, który powie o dzieciństwie albo że wszystkie problemy biorą się z dzieciństwa, psychologów zaczną bić, ale to rzeczywiście miało miejsce w dzieciństwie. Jeśli mama, która nas urodziła, nie była, nie miała na przykład instynktu macierzyńskiego, albo była bardzo zajęta, albo była nieobecna z powodu operacji w domu, tak? Z różnych powodów, jeśli nie, nie było tej bardzo głębokiej więzi emocjonalnej u dziecka do roku. Ja zawsze mówię, że każda dziewczyna powinna starać się być niezależną finansowo i pracować, i być w ogóle niezależną pod każdym względem od partnera. Ale dziecko, które nie skończyło jeszcze roczek, nie powinno mieć takich długich przerw nieobecności mamy, jak przerwy kilkugodzinne, tam pięć, sześć, osiem godzin. Dlatego, że bardzo prawdopodobnie może być, może u dziecka może powstać trauma odrzucenia. I co tu trzeba jeszcze powiedzieć? Załóżmy, mama była dobrą mamą, ale ona też przeżyła w dzieciństwie traumę odrzucenia i bardzo się starała być dobra dla innych. Ona bardzo się przejmowała, co powie o niej pani Krzysia z trzeciej klatki schodowej, albo ktoś jeszcze co pomyśli, albo powie o niej. I Ten lęk powodował, powodował u niej, że starała się być dla każdego dobra, dla każdego miła. Starała się w jakiś sposób każdego zadowolić, żeby nikt nie miał do niej jakiegoś tam urazu albo nie urazu, niezadowolenia. To dziecko bezwiednie, absolutnie nieświadomie przyjmuje na siebie taki model zachowania. Takie dziecko też będzie się starało każdemu się spodobać, dla każdego być dobrym, miłym, będzie się zastanawiało i bardzo się martwiło, co o nim pomyślą, powiedzą, nawet osoby, które w ogóle nie mają znaczenia w jego życiu. Po prostu dziecko szczytuje taki model zachowania, jaki dostaje we wczesnym dzieciństwie, obserwując rodziców. I nawet jeśli mama była bardzo dobra, ale przeżyła tą traumę odrzucenia i zachowywała się w sposób taki, o jakim mówimy, dziecko też może w życiu dorosłym, jest ogromne prawdopodobieństwo, że będzie się zachowywało właśnie w ten sposób. Ale teraz wrócimy do takiego przeżycia tej traumy, o której mówimy. Załóżmy, mama była osobą chłodną, bardzo powściągliwą na emocje. Dzieci mogą mieć wiele osób, którzy na przykład nie bardzo się nadają do rodzicielstwa, albo dzieci mogą mieć nawet osoby niezbyt zdrowe psychicznie, tak, tak jak na przykład psychopaci, albo mieć różne zaburzenia. I dziecko, które nie doświadczyło we wczesnym, bardzo wczesnym dzieciństwie takiej bardzo bliskiej więzi emocjonalnej z mamą, powstaje taka trauma. I dlatego dzieciom nie wolno, nie wolno oszukiwać dzieci, nie wolno mówić dziecku, że ja wrócę za pięć minut, a wracać na przykład za kilka godzin czy za dwa dni. I nie trzeba myśleć, że dziecko nie rozumie. Nawet jeśli nam się wydaje, że dziecko nie rozumie, warto podejść do niego i powiedzieć, że słuchaj, ja muszę wyjechać na dwa dni, mnie nie będzie, ale ja wrócę i będziemy nadal razem. Nie trzeba oszukiwać dziecko, dlatego że właśnie wtedy, kiedy my mówimy nieprawdy i co do której dziecko potem przekonuje się właśnie, przeżywając ten, ten czas, kiedy ono się boi, że mamy nie ma. Mama powiedziała, że wróci za chwilę, a jej nie ma na przykład przez cały dzień. U dziecka powstaje bardzo ogromne poczucie lęku i poczucie odrzucenia. I w życiu dorosłym to bardzo zatruwa nam życie.
Nawet bywa tak, że osoba, która przeżyła traumę odrzucenia, będzie starała się być z każdym partnerem, nawet jeśli ona partnera nie kocha, nawet jeśli partner ją źle traktuje, nawet jeśli to są relacje bez jakichś tam, no, bez perspektyw na przyszłość, tak? Byliby z kimś być. Taki człowiek bardzo boi się rozstania i bardzo cierpi po tym rozstaniu. Jeśli nawet jest świadom tego, że no, sam nie chciał być w takiej relacji, sam nie chciał być tak traktowany. I są osoby, które na skutek tej traumy niby są w bliskich relacjach, ale są na odległość, na odległość powiedzmy wyciągniętej ręki. Na przykład to są relacje na odległość, tam online'owe, jakieś tam, kiedy człowiek niby ma relację, a tak do końca, tak głęboko całym sobą nie wchodzi. Dlatego, że myśli, że no po co mi tak się otwierać, wchodzić tak całym sobą w relację, jeśli tego nie zrobię, nie będę odrzucony i nie przeżyję tego dramatycznego doświadczenia, które tam kiedyś doznałem. I dlatego trzeba po prostu zdać sobie sprawę, że my w sobie coś takiego mamy, że nieskończenie cierpimy po każdym rozstaniu. I jeśli tak jest, to byłoby fajnie iść na terapię. Jest bardzo dużo nurtów terapeutycznych, szukać sobie odpowiedniego terapeuty. Jest bardzo duży wybór, ale tutaj akurat trzeba pamiętać, że na, jed, na, jednym, na jednej sesji się nie skończy. To jest tak głęboka trauma, że rzeczywiście są potrzebne kilka spotkań z dobrym terapeutą, z terapeutą, do którego poczujemy jakieś zaufanie. I jeśli to będzie pięć spotkań, powiedzmy, to można powiedzieć, że to jest bardzo dobry terapeuta. Jeśli, jeśli po tych pięciu spotkaniach rozwiążemy ten problem, ten nasz problem, tak? Przerobimy ten problem i poczujemy ulgę. Dlatego, że tam trzeba po prostu na, najpierw dojść do tego i znaleźć, wiele osób tego nie uświadamiają, kiedy po raz pierwszy poczuliśmy się odrzuceni albo odrzucone.
I później to analizować, jak te wspomnienia zmienić na inne patterny zachowań. Ale ja powiem teraz, co możemy zrobić, żeby już spróbować chociażby samemu jakoś przepracować tą traumę. Jeśli, załóżmy, na razie nie mamy możliwości pójścia albo znalezienia terapeuty odpowiedniego, załóżmy, tak, dla nas. Po pierwsze, trzeba zastanowić się i na spokojnie przypomnieć sobie, kiedy po raz pierwszy poczuliśmy się odrzuceni w dzieciństwie. I nawet jeśli nam się wydaje, że taka sytuacja nie miała miejsca, ona miała miejsca, miejsce. Trzeba do tego, do tego po prostu dojść, przeanalizować, postarać się sobie wszystko przypomnieć, przypomnieć sobie to uczucie bólu i odrzucenia. I niektóre osoby na przykład przychodząc do psychologa albo do terapeuty mówią, że ja wiem, że mam ze sobą to i to, traumę odrzucenia, już to przepracowałem albo przepracowałam. I, i na przykład terapeuta mówi, że dobra, to proszę mi to jeszcze raz opowiedzieć. I taka osoba zaczyna mówić i zaczyna bardzo płakać. To oznacza, że trauma nie została przepracowana. Co, co oznacza e, powiedzenie, powiedzenie, że trauma została przepracowana? Taka sytuacja ma miejsce wtedy, kiedy my możemy mówić o jakichś dramatycznych sytuacjach, przeżyciach w naszym życiu i mówić o tym spokojnie. My mówimy na przykład o jakichś tam przykrych rzeczach, ale nas to nie rusza. Dla nas jest to już obojętne. Mówiąc to, my nie płaczemy, my nie smutnieje nam twarz. Możemy o tym mówić absolutnie spokojnie i to oznacza, że trauma została przepracowana. Kiedy znajdziemy już ten punkt, tak, ten pierwszy, kiedy po raz pierwszy poczuliśmy coś takiego w swoim dzieciństwie, trzeba zacząć mówić to, mówić na głos, opisywać wszystkie szczegóły tej sytuacji. Dlaczego mówić? Oczywiście mówić, kiedy nikogo nie ma w domu, tak? Kiedy jesteśmy sami. Mówić i po prostu przemawiać, mówić o wszystkim, co poczuliśmy, jak bardzo dotkliwe to dla nas było, mówić wszystko, co nam przyjdzie do głowy. I mówić tyle razy albo tyle dni, aż nie będziemy, nie będzie nam się chciało płakać, aż będziemy mogli mówić o tym w sposób absolutnie spokojny, wręcz obojętny. Druga rzecz, którą robimy, to jest taka praca nad sobą, ze sobą, nad sobą.
Koniecznie zakładamy dzienniczek osiągnięć. Tak? To jest coś takiego, o, o czym mniej więcej mówiliśmy na szkoleniu z pracy z figurą ojca, ale tutaj zapisujemy co innego. Tutaj zapisujemy codziennie, znajdujemy pięć minut wieczorem i zapisujemy, co nam udało się zrobić, jaki sukces odnieśliśmy. I podkreślam, powtarzam po raz tysięczny chyba, nasze osiągnięcia nie powinny być jakieś e, ogromne, jakieś na, w skali wszechświatu. Nie, jeśli udało nam się pójść piętnaście minut poćwiczyć na siłowni albo przebiec na bieżni, bardzo dobrze, zapisujemy to. Jeśli udało nam się widzieć jakieś tam czekoladki po godzinie osiemnastej w sklepie i odmówić sobie kupienia ich, bardzo dobrze, zapisujemy to. Każdy swój wynik, nikt tego nie czyta, my to nie robimy dla kogoś, żeby komuś zaimponować, my to robimy dla siebie. Jeśli coś dla nas było naprawdę trudne w naszym subiektywnym odbiorze, bardzo dobrze i udało się nam tego dokonać, to zapisujemy. Zapisujemy wszystkie takie drobiazgi, które nam się wydają drobiazgami, ale które wymagały od nas jakiegoś takiego stanowczego zachowania, powiedzmy. Dlaczego trzeba zapisywać? Nawet jeśli w to nie wierzymy, nawet jeśli myślimy, że to jest głupota, że nie ma sensu takie drobne rzeczy zapisywać, to my i tak zapisujemy, chociażby co najmniej przez pół roku. Zapisujemy, nie wierzymy, nam się wydaje, że to nie ma sensu, ale prowadzimy ten dzienniczek codziennie. Dlaczego? Dlatego, że na poziomie rozsądku my możemy rozumieć i widzieć i zdawać sobie sprawę, że coś nam się udało, tutaj naprawdę coś osiągnęliśmy, wyrośliśmy nad sobą, albo tam jeszcze coś. Ale na poziomie emocjonalnym człowiek, który przeżył w dzieciństwie traumę odrzucenia, on tak czy inaczej będzie myślał o sobie, no w cudzysłowie, tak wulgarnie powiem, źle. W tym sensie, że taki ktoś gdzieś bardzo głęboko w sobie nie, nie myśli o sobie jak o kimś wartościowym, wartym uwagi, jak, jak o kimś, kto coś potrafi, że jego życie zależy od niego i tak dalej, i tak dalej. Nie będziemy teraz o tym wszystkim mówić. Po prostu trzeba zrobić taki dzienniczek i go prowadzić. I, i proszę mi wierzyć, że to da swoje wyniki po jakimś czasie. Dalej, co jeszcze trzeba, o czym jeszcze trzeba pamiętać? Ja myślę, że ten dzienniczek i y, odnalezienie tej y, traumy to będzie krok milowy w ogóle y, w przyniesieniu sobie ulgi i y, takim rozpoczęciu innego życia. Co jeszcze trzeba zrobić? Za każdym razem, kiedy my jesteśmy w jakiejś relacji, która nam nie odpowiada, my mówimy i nie boimy się, mówimy jeden raz, co nam nie odpowiada, jeśli ta sytuacja się powtarza, czyli partner, czy znajomy, czy ktoś, druga osoba nie zrobiła wniosek i nie usłyszała, że nam się to nie podoba, my po prostu odchodzimy. I, i nawet jeśli, i na pewno tak będzie tam za pierwszym razem, drugim, piątym, będzie tak, że po odejściu może, może tak się zdarzyć, że za jakiś czas będzie nas ciągnąć do kogoś, z kim wiemy, że ta relacja się nie ułoży tak, jak chcielibyśmy, żeby wyglądała. I tutaj po prostu znowu pozdrowienia dla mamy z tatą. My wiemy, że w nas siedzi ta trauma odrzucenia, że my rozsądkiem rozumiemy, że to nie jest to, czego chcielibyśmy, ale po rozstaniu tam za jakiś tam krótki okres czasu zaczynamy, nie wiem, tęsknić albo chcieć powrotu, chociaż logicznie rozumiemy, że to nie jest nasza historia. I, i, ale jeśli zaczniemy nad sobą pracować i zaczniemy za każdym razem, spotykając się z nienależytym traktowaniem siebie, my znajdziemy w sobie siłę podziękować i odejść, za którymś razem to już nie będzie wywoływało w nas tyle bólu, tyle może nawet paniki czy smutku. I jednak psychika jest naszym niewolnikiem i ona bardzo e, szybko przyzwyczaja się, żeby odrzucać coś, czego nie stosujemy. Co mam na myśli? Jeśli my nie stosujemy czegoś takiego masochistycznego, że zostajemy albo tęsknimy za kimś, kto nie wykazywał do nas należytego szacunku albo nie dawał nam tyle uwagi i my rozstajemy się z kimś takim, to za którymś razem nasza psychika naprawdę zareaguje w ten sposób, że będzie nam obojętne, że z łatwością powiemy cześć albo do widzenia, albo пока dusznila. I to rozstanie będzie, no nie będzie niczym wyjątkowym albo traumatycznym, albo czymś, o czym nagle zaczęlibyśmy rozpaczyć. Tak? Także myślę, że Te dwie rzeczy, o których mówiliśmy, żeby odnaleźć tą traumę, której kiedyś, którą kiedyś przeżyliśmy, i rozmawianie ze sobą, rozmawianie o tej traumie na głos i prowadzenie tego takiego dzienniczka, nikt nie musi o tym wiedzieć i ważne, że później będzie się nam żyło zupełnie inaczej i nie będzie, nie będzie nas ciągnąć w jakieś toksyczne relacje. To w sumie wszystko, co chciałam powiedzieć na tą chwilę. Wszystkich pozdrawiam. Subskrybujcie mój kanał. Nareszcie udało mi się powiedzieć to słowo prawie bezbłędnie i bardzo szybko. Czekam też na lajki, będzie mi bardzo miło. To będzie oznaczało, że jutro będę musiała znowu zapisać i będę chciała zapisać nowe wideo. Miłego wieczoru wszystkim, bo zapisuję to późno w nocy. Do zobaczenia, pa!